Ziomeczki.
To jest druga część
Garfielda.
No właśnie. I to jest mój szczęśliwy zniszczeń dziennik. Zapraszam do oglądania.
Siemaneczko, z tej strony Mr. Bobek oraz
GlamOli! Wiedziałam to!
<laughs> Dobra, a więc tak, nie piptolić. Musimy, kurde.
Jem sobie.
A, musimy iść najpierw do tego cykora tam. O, tutaj musimy iść do tego cykora. Idziemy, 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 Garfieldem idziemy. Ciśniemy kotem. Siema, cykorze. Jak tam żona John? Czekaj, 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 czekaj. Listen very careful to the music in the music room.
Po co wyłączyłeś to straszne głosu, kiedy się boją?
Tu, tu, tu. Dobra. Co jeszcze masz do powiedzenia? Garfield, stop giving cheese to the mice. Lawman loves to eat muffins. The code for the safe is outside. Talking to Lawman will unlock a door.
Już skończę czytanie, bo tracimy czas. Jak wiecie, co to znaczy, to napiszcie w komentarzach.
Uciekam od ciebie. Nie piszcie.
Piszcie.
Żartuję, piszcie. Ale chyba nie muszą tego, no tego. No.
Nie, niech tam piszą. Będzie najlepiej.
Mamy klucz! Kurde. Uciekamy od tej skrzyni, ona jest zła. Uciekamy, idziemy tutaj. Aha. Siemanko, cześć. Cześć, kupę robię, no, no, siema, no. Dobra, uciekam. Śmieszne. O, coś tam jest, może tam pójdę, co? No, jak myślisz, Oliwia?
Jesteś dla Oli.
Ziomeczki! W wcześniejszym odcinku GlamOli trochę umarła. No, nasz Garfield dostał no zaburzenia. Nasz Garfield tutaj właśnie dostał takiego jakby nie zawału, zawału nie. No dostał tego. Gdzie? LOL? Dostał takiego tego, no. Takiej padaczki jakby, można chyba to tak nazwać. I ucieknął tak, no bo przez naszą GlamOli tutaj wzwiał jak jakiś ten tchórzliwy kot.
Oni i tak cię nie słyszeli, więc... Uuu, tutaj co jest?
To przez Arka.
Muszę łopatę znaleźć. Tam jest...
Okej.
6, 9, 7, 7, 5. Zapamiętajcie to, ziomeczki, bo to się może przydać gdzieś później. Dobra, ziomeczki, znalazłem łopatę. Idziemy do tego grobu, obok tego 1, 7, coś tam. Bo zrobiłem taką krótką przerwę. Bo mam tutaj, jak widzicie, chyba nie wiem, czy widzicie. Ale dobra. Tylko wiecie, co mnie tutaj denerwuje? Wiecie, co mnie tutaj denerwuje? Ogólnie to, że GlamOli... Co jest? Że GlamOli się nie odzywa tak jak ja w wcześniejszym odcinku.
No bo co ja mam gadać?
Coś śmiesznego.
A nie wiem, Chuck Norris. Może być? Dziękuję.
Nie wiem. Kopiemy! Kopiemy! Co to?
Gazeta!
Click to continue.
Znaleźliśmy gazetę z kogoś tam. Wracaj, a nie!
Poczekajcie, ziomeczki. Ziomeczki, GlamOli tutaj wzięła i tego, i zapisała nam to. Ale poczekaj, poczekajcie, bo z tego co wiem, jeśli mam jakichś widzów i GlamOli, to chyba się mówi w liczbie mnogiej. Nie jestem pewien.
To jest szczęśliwy pamiętnik.
Ta, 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 dobra, każdy już wie, dobra. Masz coś nowego do powiedzenia?
To samo!
Dobra, nic ciekawego, spadaj. Nie lubię cię, John.
Idź już tam, idź już, idź już, idź. Poszedł tam, tu i na schody idź, bo strasznie tam jest.
Nigdy ci... John, nigdy cię nie lubiłem. Muszę to przyznać. Zawsze, gdy oglądałem Garfielda...
Tam jest urwana głowa. Lepiej tam nie.
Zawsze, gdy oglądałem Garfielda...
Co to było? Jezus. Jakbyś tam podeszedł i to wziął, to zobaczysz, by co się stało tobie. A naciśnij na to, o tutaj, o ten fotel. O!
Sprężynka! Jak mnie... What the
Drzwi? Jaki to... Idź dalej, może tam.
Co to jest? Psychopata jakiś to rysował.
Dobra, dalej idź, może znajdziesz ten głupi klucz.
God damn it!
Co? Gdzie ten klucz? Klucz zielony pali się, pali się.
Bonnie się wkurzył. Pamiętajcie, Five Nights at Freddy's 3. Ja to wszystko widziałam.
Wiem.
No czemu to nie działa? Będę płakała.
Ziomeczki, teraz odnośnie mojego kanału chcę zrobić odcinki z FNAFa, tak. Chcę zrobić odcinki z FNAFa.
Tylko potrzebujemy FNAFa.
Ja to szybko się zainstaluję, bo wiem akurat, jak to zainstalować.
Chciałam coś innego.
Dobra, ziomeczki, jestem. I tutaj trzeba jakiś klucz znaleźć.
Czerwony.
Czerwony, czerwony, nie wiem czy czerwony, ale wiem, że jakiś na pewno.
Jej, czerwony klucz!
A tam?
Nic. No idź, czerwony klucz weź!
Oszukane! Oszukane to to. A tutaj co jest?
Nie! Tutaj nasi rodzice musieli coś wziąć, dlatego.
Hm?
Tutaj widzieliście może rękę, albo i może nie, ale to rodzice.
Tutaj. Tutaj nic nie ma.
Dobra, no dawaj, idź tam gdzieś i nie wiem gdzie. Idź tam do tego klucza, bo zaraz skończyć musisz.
Jakiego?
No, do tamtych drzwi czerwonych. No czerwonych drzwi, bo masz klucz.
A skąd wiesz, że to do tych?
No bo czerwony zawsze pasuje do czerwonych drzwi, tak?
Ja nie wiem, nie znam się.
No idź, wracaj, a nie chodzisz, łazisz wszędzie, gdzie polezie.
Ty mnie nie krytykuj.
Bla, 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 bla.
Ja ci dam bla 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 bla.
Dobra, idź tam i otwórz te drzwi.
Umyj się.
Jeju.
Hehehehe.
No idź tam, matko! Boże, jeju.
Bo z tobą nie będę nagrywać, uciekaj, bo.
Dobra, no już, no dawaj, no. Jej, mówiłam.
Ja to widziałem.
No to po co?
A więc tak, tutaj musimy wpisać 6 1 9. To jest 9? Chyba 9. 1.
Cześć! Jeszcze raz! Nie da się, musisz jeszcze raz.
O kurde!
Jak zrobimy to, to do was wrócimy.
Ostatnia liczba, ziomeczki. Czy tam cyfra, nie wiem. Słaby z matmy jestem. Muffinki! Dla Johnny'ego! Dobra.
Jakieś dziwne, okej, dobra.
Muffinki, ale... Lol. To jest trochę porypane, wiecie? Kurde. Dobra, jak do niego dojdziemy, to wrócę.
Dobra, nie rób tego.
Dobra, ziomeczki, to jest jakieś powalone, ja stąd uciekam, bo mi się trochę udało, no nie? Ale później mi się już trochę powaliło tam w... Tu mi się powaliło, tak? I tak się stało. W ogóle wracając do tego mojego fanpage'a, to ja zrobię tak, nazwę to po prostu fan.
Fans Mr. Bobek. Nie. Chociaż nie wiem, napiszę po prostu ziomeczki Bobka i to będzie strona dla moich fanów. Tak, dla moich widzów. Ale doszliśmy dosyć daleko w tym Garfieldzie. I tak. Łapkujcie, lajkujcie. Kurde. Lajkujcie, łapkujcie, subskrybujcie mój i Oli kanał, bo to nas
Ale najpierw jeszcze będziemy nagrywać dalsze części.
motywuje to nas. A więc tak.
Dalsza część będzie za minutę. Pa, pa!
Na razie, cześć, pa pa.